Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na foodhaul z Biedronki. Ja aż Was podniosę, żeby Wam pokazać, że całkiem spore te zakupy. Jeszcze jedna część niedozwolona do pokazywania, <laughs> czyli alkohol na imprezy, które się szykują. Trochę wina, trochę tego mocniejszego alkoholu, więc odstawiam Was już na miejsce. Jakoś tak, ok. I Wam pokażę to, co mogę Wam pokazać, bo może niektórzy by się oburzyli, że pokazuję wińsko. No więc, słuchajcie. Dwa razy śmietana 18% z Piątnicy, dwa razy śmietanka 30% z marki Zott. Bardzo dobra śmietanka, zobaczcie, jaka długa data, jeszcze prawie miesiąc. Cztery razy, moi drodzy, te jogurciki Fruvita Pure dla Maxia z super składem. On je lubi sobie, wciąga sobie, wiecie, tą szklaną słomką taką. Są na tyle rzadkie, że da się przez słomkę je wypić. Dwa razy ciasto, takie ten spód na pizzę, z którego robimy ślimaczki. Donatello, bardzo dobre, tylko musi być mocno zimne, żeby te ślimaczki wychodziły fajne. Dwa razy salami ostródzkie. Jacek stwierdzi, że jest bardzo dobre. No nie wiem, też zobaczcie, jaka długa, długa data ważności. Można sobie poleżeć. Na te ślimaczki lub na pizzę nada się idealnie. Włoszczyzna na maksiową zupkę. Taka cała paczka. Słuchajcie, już tu widzicie pewnie jajo, które zaraz powędruje do właściciela. Herbata Sir Adalbert's Tea to ta najlepsza herbata, wersja w tych torebeczkach, w kapciach tak zwanych. I tutaj mamy akurat breakfast tea. A zazwyczaj kupuję tą tropikalną, natomiast tym razem nie było, była tylko zielona lub ta, lub chyba English normalna, ale wzięłam tą właśnie czerwoną, bo nie wiem, czy miałam tą czerwoną kiedyś. Zobaczymy, pewnie będzie dobra, bo wszystkie są z tego dobre. Pomarańcze, bo myślę, że już czas rozpocząć piwko takie grzane z pomarańczą. Tam się śmieją z tyłu, śmiechy, chichy, nie zważajmy uwagi za mocno. Słuchajcie, syrop malina, cytryna do tego właśnie piwka grzanego, pomarańcza, goździki i będzie sztosik, będzie przepyszne, polecam. Można dla osób, które lubią słodkie, dołożyć jeszcze cukru. Jacek, ile ty zazwyczaj tego cukru na piwko dodajesz? Pamiętasz?
Łyżkę.
Łyżkę tylko? Może, bo ja nie lubię za bardzo słodkiego, ale tak musicie posmakować po prostu, jak tam będzie Wam dobrze. Trzy razy taki w zasadzie trzy pak papryk, trzy kolory, bo będę robić za pomocą jeszcze, zobaczcie, parmigiano reggiano, zupę paprykową. Właśnie potrzebna nam jest przede wszystkim papryka oczywiście, parmezan, no i śmietanka 30.
Do tej zupki. Dwa razy, gdzieś tutaj miałam drugie, kupiłam coś takiego. Pierwszy raz grzanki do sałatki. Zobaczę, co to będzie. Nie wiem, co to jest tak w zasadzie, bo nigdy tego nie używałam. Dajcie znać, czy jadłyście kiedyś <laughs> takie grzanki gotowe. O, przepraszam za wszelakie turbulencje. Sprawdzimy skład tego. Skład to mąka pszenna, olej słonecznikowy, olej palmowy, drożdże piwne, oliwa z oliwek, sól morska, słód z mąki pszennej. Tyle. Szkoda, że ten olej palmowy jest. Tak to by było w porządku. No także już chyba więcej tego nie kupimy. Nie sprawdziłam, widzicie, był dzisiaj spory ruch i nie sprawdziłam. Trzy razy bułka ciabatta, która dobra jest <laughs> tak właściwie pierwszego dnia tylko. Później się robi z tego kamień. Nakruszyła bułka ciabatta jeszcze przy okazji. Cały kilogram, ale nawet może więcej, jabłuszek, ale muszę Wam to pokazać. Jakie ładne i aż wiśniowe jabłka dorwałam. To jest akurat Jonagold. Piękne, wiśniowe. Niam, niam, niam. Będą pewnie słodkie i pyszne. Maksia, ulubione owoce to właśnie jabłka i banany. A latem arbuz. Cytrynki, takie 3 paki po pół kilograma były dzisiaj w Biedronce w promocji za 3 zł. 3 banany, już wyjmuję je zaraz z tej folii. Czy coś jeszcze z owoców? Nie. Tutaj mam coś, czego jeszcze nie jedliśmy. Są to bułki drożdżowe z jabłkiem. A dzisiaj nas tutaj jest więcej, więc kupiłam te bułki drożdżowe do herbatki. Zobaczymy. Kupiłam 5 tych buł. Fajnie wyglądają. Takie kieszonki z jabłkiem. Z tego co widziałam, jak nakładałam, to jabłko jest takie posiekane w drobną kosteczkę, więc może być bardzo dobre. Jedną jagodziankę dla panicza, bo panicz lubi jagodzianki. Herbata, która dawno temu, to była moja ulubiona herbata. I teraz jak ją zobaczyłam stojąc przy kasie, gdzieś tam dalej stały, to sobie przypomniałam, że ta herbata jest naprawdę dobra. Tą Earl Grey z nutą cytryny. Naprawdę bardzo dobra, smak bergamotki, aromatycznej cytryny. Fajna ta herbatka jest. Do cytryny, takiej jeszcze sobie, wiecie, wcisnąć, to super, naprawdę. I jest bardzo tania. Spróbujcie, jeżeli nigdy nie piliście, to spróbujcie koniecznie. Kilka razy ten mus właśnie owolowo, który ma świetny skład i dzieci bardzo je lubią. Nawet dzieci, które lubią bardzo słodkie rzeczy, łatwo im się przestawić na takie musy, bo są naprawdę bardzo smaczne. One nie są już tak bardzo słodkie jak te kubusie i inne, bo mają tą taką naturalną kwasowość z owoców, ale naprawdę są w porządku, polecam serdecznie. Precelki chrupkie, duża paczka, to są Maksia właśnie przekąski.
Przyprawa czosnek granulowany. Kiedyś Wam mówiłam że nie mogę znaleźć, o cebulce mówiłam, że nie mogę znaleźć cebulki, ale chodziło mi wtedy o cebulkę, taką właśnie przyprawę, a Wy mi pisałyście, kochane, dziękuję, że jesteście takie kochane i zawsze mi i tak podpowiadacie, o takiej cebulce prażonej, jak się dodaje, wiecie, na hot dogi czy na pizzę, na zapiekanki. A mi chodziło o taką przyprawę z Kamis czy z Prymat, cebulka suszona, taki granulat, że tak powiem. Bardzo dobra, bardzo dobra, polecam. Drożdże, jedna paczuszka. Parówki habanero, jedyne tolerowane przeze mnie.
Ja.
Jajo, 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 proszę. Buziak. Jajo wydane. Dwa razy dżem. A talerzyka nie wziąłeś.
A talerzyk? A talerzyk?
Talerzyka nie wziąłeś. Masz talerzyk ze Spidermanem szybko. Szybko.
Talerzyk do mamy.
Tu, tu. <laughs> Nie wiedział, o co chodzi. Proszę. O, dobra, wszystko już wydane dalej. Dwa razy dżem Rapsodia słodzony miodem. Przepyszny dżem. Bardzo Wam polecam. Niestety jest drogi jak na takie malutkie opakowanie, bo tu jest tylko 230 gram, a kosztuje chyba z 5 albo 6 zł, ale jest naprawdę bardzo, bardzo smaczny. Bardzo smaczny i słodzony miodem. Co podkreślę jeszcze raz. Nie widzicie tutaj składu, ale skład jest naprawdę w porządku. Dwa razy chipsy Lejsy. Tu mamy Lejsy spicy paprika
Zobaczymy, co tam jest, otwieraj.
i co? Chili limonka. Chili limonka. Tam się otwiera jajo, są emocje, słuchajcie, bo tam zawsze jest zawsze największa emocja przy otwieraniu tej zabawki. Chyba każdy z nas tak miał. Kółeczka z miodem, takie płatki, jakby komuś się zachciało, i takie płatki czekoladowe. A, i coś, czego Wam jeszcze nie pokazałam, bo leży tutaj pod wszystkim. Pierwszy raz kupiłam to. Zobaczcie. Takie frytki steak fries, grubsze i będę to dzisiaj robić, więc jestem ciekawa, jak wyjdą. Jeżeli z marki Aviko, chyba kosztowały niecałe 6 zł, więc cena bardzo dobra. Dajcie znać, jeżeli używaliście kiedyś tych frytek, jak one Wam smakują.
Następnym razem może inny trafimy, co nie?
Ja chyba będę piec po prostu na suchej brytwance. O nie! Jacek, nie kupiliśmy papieru do pieczenia.
Nie ma.
Cholercia. No to nic. No to nic. Jakoś tam wymyślimy coś. Więc te frytki i ostatnią rzeczą, którą tu zauważyłam jeszcze, jest Bath Bomb, czyli bomba do kąpieli z motywem psiego patrolu dla naszego Maksia o zapachu i smaku, <laughs> chciałam powiedzieć smaku gruszki. Tutaj jest with natural grape seed and avocado oil, czyli ma być naturalny skład tego. Oczywiście tutaj jest jakiś nie po polski, ale nie zobaczycie tego, ale krótki. W każdym razie to są te tutaj ta linijka, krótki. Więc zobaczymy. Musująca kula do kąpieli dla dzieci, która po wrzuceniu do wanny barwi wodę na zielono i uwalnia słodki aromat gruszki. Zanurz się i poczuj odżywczą moc olejów z awokado i pestek winogron.
Także tak. I ostatnią rzeczą tak na serio, bo teraz zobaczyłam, że jeszcze tam jedna rzecz stoi. Piccolo, dwa razy piccolo kupiłam i wiecie co? I wiecie co, to piccolo już jest takie drogie, że ja pamiętam, jak ono kosztowało 5-6 zł, a teraz już kosztuje w Biedronce, gdzie wszystko jest tanie, 10 zł. Więc masakra, co? Dajcie znać, ilu w waszych sklepach kosztuje piccolo. 10 zł za piccolo to się nawet nie można zabawić. <laughs> Nawet się nie opłaca, słuchajcie. Za 10 zł to już sobie można kupić coś innego. Dobra, koniec tych zakupów. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego food haulu. Napiszcie, co fajnego ostatnio kupiliście. Ja się już z Wami żegnam i życzę Wam, jak zwykle, miłego dzionka. Trzymajcie się. Pa!